Mm. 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 Nie mogę zasnąć. Jak zwykle te problemy ze snem. Uff. Która już jest godzina? Co? Czwarta? Oh my god, masakra. Dobra, nie idę spać. Skoro nie mogę zasnąć, to w ogóle nie będę spała. Po co? Hmm. Muszę pościelić łóżko. Może być. Pff, i tak pewnie zaraz do niego wrócę. Skoro nie ma Brooke, puszczę muzę na fulla. Yeah! Mam do Was dosyć ważną sprawę. Tak jak mogliście się domyślić po tytule filmiku, zapowiadam Q and A na Wasze pytania oraz wyzwania. Będę czekała do piętnastego lutego lub do dwudziestego, ale raczej do piętnastego. Hmm. No i cóż, a jeszcze jedna ważna informacja. Y, seria vlogów o tym i o tamtym jak na razie zostanie zatrzymana, a może nawet już w ogóle nie kontynuowana. Tak, wiem, że pod, że właśnie we vlogach były różne pytania i wyzwania, ale teraz pytania i wyzwania będę robiła i odpowiadała w Q and A-ach. No i to chyba tyle. Bardzo Wam dziękuję za ponad tysiąc subskrypcji. Mam nadzieję, że światło było ok, ponieważ testuję nową lampę. I do zobaczenia w kolejnym filmiku.